Odliczanie dobiegło końca. Zapraszam na premierowy odcinek programu Iron Analiza.
Witamy wszystkich serdecznie w programie Iron Analiza. Jesteśmy w Warszawskim Centrum Atletyki. E, Dzisiaj będziemy zajmować się analizą zawodnika M M A, Emila Różewskiego. Emil, e, chciałbym Cię poprosić o to, żebyś przedstawił się, powiedział parę słów o sobie, a później będziemy dalej rozmawiać e, odnośnie naszego programu.
Dobrze. E, witam wszystkich, mam na imię Emil Różewski, jestem zawodnikiem Pro M M A Challenge i na dzień dzisiejszy posiadam ranking cztery zero i chciałbym go powiększyć. Mam nadzieję, że mi pomożecie.
E, Dzisiaj z nami w programie e, trzy osoby, które będą Ci doradzały. Mamy trenera e, Wojciecha Klimkiewicza, ja nazywam się Bartłomiej Mateńka e, i Marek Ciołek, który e, zajmuje się sprawami związanymi z dietetyką i suplementacją. Emilu, jakbyś mógł nam powiedzieć, e, czego chciałbyś się dowiedzieć, jakie masz problemy bądź wątpliwości związane z treningiem, sprawami związanymi z aparatem ruchu, z jakimiś kontuzjami, dolegliwościami bólowymi i sprawami związanymi z dietą, odżywianiem, suplementacją. Teraz szczególnie pewnie, kiedy, kiedy twoje treningi są bardziej wymagające.
Ym, Dobrze, a więc chciałbym zacząć od tego, co mnie na dzień dzisiejszy boli. To po mojej ostatniej walce, to już miesiąc czasu. Yy, boli mnie mięsień, to jest przy, przyłopatkowy i przy oddychaniu, właśnie jak oddycham, łapię oddech, to mnie cały czas kuje. Czasami jest to mocniejszy ból, czasami lżejszy, zależy jakie treningi będę robił, ale jak robię na przykład parter, to mnie bardzo boli. Ja a propos, a propos sprawności swojej fizycznej, to czuję, że to mnie właśnie na dzień dzisiejszy najbardziej e, ogranicza. Jeśli chodzi o suplementację i dietę, to tak naprawdę dopiero wchodzę w ten świat y, y, do, dobrego odżywiania się i suplementacji, bo po ostatniej walce też zauważyłem, że popełniłem bardzo mnóstwo błędów i zamiast walczyć ze swoim przeciwnikiem, walczyłem ze sobą i żeby dotrzeć do następnej rundy i wstać. I właśnie chciałem to zmienić do następnej walki i jak najwięcej się tego nauczyć. Też tak samo jak mm, też ludzie, prawda, wypisują mnie, Emil, zadają pytania a propos diety i odżyw- odżywiania się i też chciałbym właśnie jak najwięcej wiedzy nabyć, żeby też móc innym to przekazać i I mam nadzieję, że właśnie uda mi się tutaj coś w, y, Mieć większą wiedzę, prawda, na temat żywienia i, yy, i suplementacji. A jeśli chodzi o trening, to oczywiście mam bardzo dużo braków, zdaję sobie z tego sprawę, bo to jest M M A, prawda, to nie jest, nie jest łatwo pogodzić każdą płaszczyznę ze sobą, prawda. Ja na przykład idę na w poniedziałek trening boksu, boksu, we wtorek trening zapasów, w środę trening judo, tutaj parter, prawda, to mamy dużo różnych płaszczyzn, dużo różnych dyscyplin, które trzeba po-, poukładać i czasami nie jest łatwo to wszystko połączyć w kupę, żeby stworzyć te całe M M A i właśnie chciałbym też wiedzieć mniej więcej, jak metodycznie to powinno wyglądać i mam nadzieję, że tutaj dostanę odpowiedzi na pytania, które mnie męczą, bo oczywiście chciałbym być lepszym zawodnikiem, ale żeby być lepszym zawodni-, zawodnikiem trzeba mieć wiedzę, prawda? Bo skąd ja mam wiedzieć, jak mam się rozwijać i mam nadzieję, że bardzo ogólnie jestem zadowolony w tym programie, bo czuję, że dużo wyciągnę i fajnie, że te pytania, które mnie męczą, też mogą inni zobaczyć i na własnej skórze się przekonać, jak je rozwiązać. Proszę bardzo.
Wojtku, bo może od ciebie zaczniemy, od spraw związanych z treningiem. Jesteś doświadczonym zawodnikiem, trenerem. Myślę, że tutaj dla, dla Emila będziesz miał jakieś dobre rady. Tutaj co na początek mógłbyś, mógłbyś mu powiedzieć?
Witam Cię serdecznie. No na początek poddamy Cię analizie. Jesteś zawodnikiem bardzo agresywnym i bardzo konsekwentnym. Twoja stójka mi się podoba, widziałem Cię na żywo, także nie tylko w internecie. Podoba mi się to, że masz spokój w walce, który przeradzasz w odpowiednich momentach w tą taką swoją agresję, nie podpalasz się. Świetne judo w, w klinczu, Haraigoshi, skuteczne, bardzo dobre przejścia. Judo jest w twoim wykonaniu właśnie super do M M A, znajdujesz się w pozycji bocznej, konsekwentnie to później wykorzystujesz. Także no, jako zawodnik M M A, no to moim, moim zdaniem jesteś, jesteś w tej chwili prawie kompletnie przygotowany do tego, żeby dalej kontynuować swoją karierę zawodową. Wiadomo, że człowiek uczy się całe życie i zawodnik też powinien uczyć się z dnia na dzień, cały czas jakichś tam nowych rzeczy i też konsekwentnie dążyć do tych swoich takich technik, które skutecznie, skutecznie wykonujesz już podczas, podczas walk. Także co do, co do analizy tego, co mógłbyś poprawić. Moim zdaniem powinieneś dołożyć jeszcze właśnie tych zapasów trochę więcej, a Co do treningu, co do tego, w jaki sposób masz trenować, to uważam, że podział, poniedziałek boks, wtorek zapasy, środa judo, czwartek parter, wszystko, wszystko jest fajne, tylko jak wchodzisz do klatki, no to jest wszystko razem. Także moja, moja recepta na to, żebyś odnosił lepsze sukcesy, to jest popracowanie troszeczkę więcej nad zapasami, żebyś mógł śmiało rywalizować z zapaśnikiem i wykorzystywać swoje judo, które masz bardzo dobre, żebyś bronił tych obaleń, żebyś mógł sobie przejść do klinczu i żebyś mógł śmiało sobie tam wycinać czy rzucać. No jeżeli masz też okazję, to wiadomo, że możesz obalać. Świetna praca, świetny spokój, agresja w odpowiednich momentach. No i myślę, że jak połączysz to w sparingach zadaniowych, typu takich, że przykładowo sparing z zapaśnikiem, który próbuje cię obalać, ty chodzisz sobie na nogach, wykorzystujesz to, że ktoś próbuje wejść w twoje nogi, wykorzystujesz kolano, zapaśnik może ci oddać jakąś tam pozycję, prawda, do tego, żebyś mógł wykorzystać ty swoje lepsze judo. Także myślę, że receptą na, na twój taki lepszy sukces będzie więcej sparingów zadaniowych, żeby połączyć płynnie wszystkie te płaszczyzny. Także boks plus kickboxing, thai boxing, zapasy, judo plus parter razem. Tylko w, połączone w sparingu zadaniowym. Także dane płaszczyzny, wejścia do obaleń, obrony przed obaleniami, połączone z uderzeniami. Także uważam, że, że tak będzie dobrze.
Emil, odnośnie tego, co powiedziałeś w zakresie swoich dolegliwości bólowych, to tutaj nie będzie wielką tajemnicą, ale przed programem miałem okazję sprawdzić tutaj manualnie i palpacyjnie na, na leżance tam do masażu, z czego może wynikać ten problem. I mogę powiedzieć, że ogólnie jesteś, jesteś osobą symetrycznie umięśnioną, nie stwierdziłem tam jakichś dużych ograniczeń ruchomości, troszeczkę tam przy prawej nodze mięsień, mięsień czworogłowy uda przykurczony, ale to też może być po intensywnym treningu taka sytuacja. Natomiast wracając, wracając do góry, też dobrze, że nie przebyłeś żadnych poważnych kontuzji, e, czyli jakby te twoje treningi, sparingi, walki i tak dalej odbywają się w sposób prawidłowy, przemyślany. E, Nie ma tutaj żadnych, żadnych niespodzianek przykrych, bo zazwyczaj błędy, błędy poważne i dolegliwości bólowe poważne wynikają po, po kontuzjach. U ciebie można powiedzieć, że tutaj ten problem związany z bólem między łopatkami, czyli tutaj przyczep mięśnia równoległobocznego i czworobocznego, on wynika stosunkowo często nawet u osób niećwiczących, które mają dysbalans mięśniowy, czyli bardzo osłabione mięśnie pleców, przykurcze w, tutaj w przedniej części klatka piersiowa, obręcz barkowa. U ciebie tego dysbalansu mięśniowego nie ma. Natomiast troszeczkę zauważyłem ograniczenie ruchomości samej łopatki i może to wynikać z tego, że przy uderzeniach te mięśnie pełnią funkcję hamulca. One muszą wyhamować te ramię. I teraz jeśli nie dbasz prawidłowo o to, żeby ten zakres ruchomości utrzymywać w prawidłowy sposób, tutaj czasami wynikają drobiazgi. Dlaczego tak się dzieje? To tworzą nam się tak zwane trigger pointy, czyli punkty spustowe, gdzie metabolizm tkankowy w obrębie mięśni, przyczepów jest zaburzony i one, one powodują dolegliwości bólowe. U Ciebie standardowe trzy punkty napięte na mięśniu czworobocznym, na przyczepie mięśnia dźwigacza łopatki i mięśnia równoległobocznego były punkty bolesne. Trochę nad nimi popracowaliśmy i te dolegliwości ustąpiły. I myślę, że tutaj w tym zakresie dobrze byłoby wybrać się do, do, do fizjoterapeuty, do terapeuty, do, do terapeuty manualnego, szczególnie żeby wykonać masaż głęboki tkanek miękkich. Wtedy on naprawdę rozluźni na długo te mięśnie, a ty możesz potem samodzielnie jeszcze, jeszcze pracować z gumami, z powerbandem, łopatką w, we wszystkich płaszczyznach, na rozgrzewkę przed treningiem, gdyż wtedy tutaj to rozciąganie i ta praca nad mobilnością jest szczególnie efektywna, ponieważ robimy to samemu, ale też dokładamy element rozciągania biernego, czyli guma przykłada nam pewną siłę i tutaj możemy, możemy w ten sposób pracować. Dobrze byłoby też włączyć do zakresu treningu siłowego ćwiczenia na, na mięśnie pleców wykonywane jednorącz i tutaj myślę, że spokojnie kilka serii wiosłowania jednorącz, czy na maszynie, czy z wolnym obciążeniem też będzie świetnym uzupełnieniem, bo troszeczkę wzmocni nam te mięśnie na przyczepach, utrzyma zakres ruchomości prawidłowy i potem na sparingach, czy to przy stójce, kiedy boksujesz, czy w technikach parterowych, tutaj ta, ten polepszony zakres ruchomości samej łopatki będzie, będzie, wydaje mi się, będzie owocny. Czyli pozbędziesz się dolegliwości bólowej, a jeśli wydłużysz zakres, swój zasięg prawego o te dwa centymetry, to, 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 to będzie dodatkowy atut. Także tutaj ode mnie taka rada. Myślę, że więcej szczegółów będziemy mogli też później jeszcze omówić.
Dobra.
Emilu, tutaj na podstawie naszych wstępnych rozmów odnośnie suplementacji w zasadzie znalazłem tylko jeden błąd. Powiemy najpierw o błędach. Bardzo często stosowany przez wielu ćwiczących, czyli brałeś B C A po treningu, nie przed. Jest to w zasadzie musztarda po obiedzie, ponieważ B C A bierzemy po to, aby nie palić własnych mięśni, tylko żeby palić akurat właśnie te aminokwasy B C A. Natomiast podanie B C A po treningu w zasadzie mija się z celem, bo tych białek już nie ma, one uległy rozpadowi, a z samych B C A i tak się białka nie zbuduje, białek nie zbuduje. Trzeba podać komplet. Natomiast tak jak żeśmy rozmawiali i rozpisaliśmy, że stosujesz y, często high kicka przed treningiem, jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo jest to kompleksowy produkt, który zabezpiecza właśnie przed, przed, przed katabolizmem, jednocześnie pozwala trochę na oddalenie długu tlenowego, a po treningu stosujesz też kompleksowy produkt Creafighta, w którym te B C A też są właśnie. Czyli w zasadzie robisz tutaj wszystko prawidłowo, jedynie do tych B C A miałem pewne zastrzeżenia. Możesz jeszcze dorzucić sobie jakiś magnez na noc, bo to jest też dosyć istotne, i możesz sobie dorzucić jakiś wapń, nawet z apteki w postaci calcium vitrum. I w zasadzie można jeszcze dodać jakiś napój jonowy, który czasem byś pił podczas treningu. Możesz ten napój jonowy zmieszać z B C A, bo tutaj nie widziałem napoju jonowego. Myślę, że, że on by się przydał i w zasadzie to jest wszystko odnośnie suplementacji. Tutaj więcej bym już nic nie, nie, nie dodawał, nie korygował, bo jest to ok. Emilu, tutaj w przypadku twojego żywienia muszę już posłużyć się kartką, którą dla mnie napisałeś, bo po prostu bym nie spamiętał wszystkiego. I generalnie rzecz biorąc, jeśli spożywasz dwa i pół tysiąca kilokalorii, tak jak tutaj było wyliczone, no to dla ciebie powinno to być ok, jeśli trzymasz wagę. Natomiast miałbym tylko kilka zastrzeżeń odnośnie tutaj właśnie twojej diety. Może zacznę tak od takich najbardziej dla mnie rażących błędów. Zlikwidował, na, na ostatni posiłek spożywasz po treningu tylko białko kazeinowe. Czyli z chwilą, gdy wykonałeś trening, organizm jest chłonny jak gąbka wszelkich substancji odżywczych, a ty podajesz mu tylko białko, to czego on w danym momencie najmniej potrzebuje. Ja bym proponował koktajl, który na przykład pijesz po pierwszym treningu, również go wypić po drugim treningu, albo zjeść pełnowartościowy posiłek. Natomiast dając samą kazeinę, jest to nie, nie wykorzystujesz w pełni tego, co możesz dostarczyć organizmowi i nie zapewniasz mu właśnie prawidłowej regeneracji. I to jest według mnie taki jeden najbardziej rażący błąd tutaj, który znalazłem. Natomiast mógłbym jeszcze, tak brzydko mówiąc, przyczepić się do tego, że w zasadzie spożywasz tylko trzy posiłki, ponieważ drugi posiłek jest szejkiem. To jest, jest to dobre jako takie szybkie rozwiązanie po treningu, gdzie wiadomo, że powiedzmy łatwiej jest nam coś wypić niż gryźć i powiedzmy walczyć tutaj z tym, z tym efektem katabolicznym, który utrzymuje się w naszym, w naszym układzie trawiennym, czyli jest mało, mało stosunkowo krwi w układzie trawiennym po treningu i jest stosunkowo małe wydzielanie soków trawiennych w, w, zarówno przez, przez trzustkę, jak i przez, jeli, przez jelita. I dlatego ten posiłek rzeczywiście w płynie będzie, będzie dobrym rozwiązaniem. Natomiast na pewno w godzinę po tym szejku ja bym proponował zjeść już cały, cały, cały posiłek pełnowartościowy, jakiś obiad. No w zasadzie to jest wszystko z takich bardzo ogólnych informacji, które mogę Ci przekazać.
No i tym samym doszliśmy do, do końca naszej analizy dzisiaj. Każdy z tutaj z uczestników, zarówno trener, ja tak, tak jak i Marek, mógł się wypowiedzieć odnośnie problemów, które zgłosiłeś. Czy może po tym, co usłyszałeś tutaj od nas, masz jeszcze jakieś pytania, może coś dodatkowego ci się nasunęło w zakresie odżywiania, suplementacji, spraw związanych ze zdrowiem czy, czy z treningiem? Jeśli, jeśli masz takie pytania, to proszę, teraz myślę, że, że będziemy mogli jeszcze uzupełnić swoje wcześniejsze wypowiedzi.
Yy, obecnie szykuję się, znaczy zacząłem przygotowania do następnej walki, którą mam piętnastego listopada i chciałem właśnie jeszcze zadać parę pytań, żeby te przygotowania były lepsze. I właśnie ostatnio tak yy, zastanawiałem się, jak powinno mniej więcej metodycznie wyglądać przygotowanie do walki, jeśli chodzi o okres siłowy, wytrzymałościowy i sparingowy, jak to powinno być mniej więcej rozłożone, bo tam mniej więcej mam jakąś teorię, prawda, że yy, niby dwa miesiące wcześniej trzeba zacząć robić siłę, później z niej przyjść wytrzymałość, później, yy, później na przykład sparingi zaczynać trzy tygodnie przed, tylko dokładnie nie wiem, czy tak to powinno wyglądać, czy nie. I właśnie chciałbym, że tak yy, bardziej fachowo coś na ten temat wiedzieć i, i mam nadzieję, że mi to pomożesz.
To może zacznijmy od tej takiej analizy po kolei. No wiadomo, siła. Siła ciężka, bo musisz mieć, musisz mieć jakąś bazę, żeby zrobić na tym wytrzymałość, później żeby zrobić na tym eksplozję tego, co wcześniej wypracujesz. Wiadomo, w międzyczasie musisz jeszcze poprawić swoją siłę serca, bo twoje ciało może być przygotowane do ciężkiej walki, ale twoje serce musi pompować krew w trzech płaszczyznach: w stójce, w klinczu i w parterze. Także to jest bardzo złożony proces i twój osobisty trener, który się tobą zajmuje, powinien obserwować twoje okresy przygotowawcze, powinieneś notować wszystkie rzeczy, które robisz, ile czasu śpisz, o jakich godzinach jesz posiłki, ile czasu trenujesz. I na bazie tych wszystkich informacji ja w tej chwili nie jestem w stanie ci podać takiego złotego środka. Musiałbym z tobą popracować przez dłuższy okres czasu, żeby zobaczyć, w jaki sposób funkcjonujesz dokładnie. Ja przeanalizowałem twoje walki i mogę dużo powiedzieć na, na ten temat, ale nie, nie widzę cię na co dzień, jak, jak trenujesz. Generalnie system jest taki, jak mówisz. Siła ciężka, wytrzymałość, sparingi, szybkość na koniec. Moim zdaniem, moje zdanie jest takie do poprawy tego, co robisz. W tej chwili jesteś zawodowcem, także jedną z najważniejszych rzeczy jest obserwowanie tego, z kim będziesz walczył. No jeżeli masz imię i nazwisko swojego przeciwnika, no to siadamy z trenerem, oglądamy materiały i patrzymy, nad czym mam pracować. Jeżeli zawodnik jest typowym stójkowiczem i ucieka od parteru, no to, no to jako judoka wiesz, wiesz, co będziesz robił. Także analiza, dobór sparring partnerów pod danego przeciwnika. To nie jest już amatorstwo, że jedziesz na turniej i nie wiadomo, z kim będziesz walczył, tylko masz konkretny dzień, konkretny termin, konkretne, konkretnego przeciwnika. Myślę, że Proces, proces przygotowań, moim zdaniem, yy, powinien trwać yy, cykl przygotowawczy około trzech miesięcy. To jest moje zdanie. Każdy trener może mieć yy, inne. Wiadomo, jeżeli zawodnik startuje częściej, no to te cykle zamieniają się w mikrocykle i to trochę inaczej funkcjonuje. Także żeby prześwietlić dokładnie to, jak ty masz trenować, no musisz ze swoim osobistym trenerem siąść, zacząć to wszystko notować i odpowiedź jest po każdej walce. Po ostatniej walce mówisz, że walczyłeś sam z sobą, czyli okres twój przygotowań nie odbył się prawidłowo i to jest już jedna z lekcji, które powinieneś wyciągnąć do kolejnej walki i przykładowo zmienić właśnie dietę, czy zmienić ilość posiłków, czy zmienić to, w jakiej kolejności co spożywasz. Może za lekko trenujesz, może za ciężko trenujesz. To powinieneś ty dokładnie wszystko sobie analizować w swoim jakimś notatniku i z każdej walki wyciągać wnioski. Masz w tej chwili cztery walki zawodowe, to jest początek twojej świetnej, twojej świetnej, dobrej kariery, którą rozpoczynasz, cztery wygrane. Także myślę, że to jest też odpowiedź na to, że idziesz w bardzo dobrym kierunku. No, ostatnia walka, tak jak mówisz, walczyłeś sam z sobą. Ja myślę, że po prostu robienie wagi <clears throat> trochę cię zgubiło i dlatego nie miałeś tyle energii, ile powinieneś mieć. Także to, to jest moja odpowiedź na twoje pytanie. Dziękuję bardzo.
Mm, teraz mam pytanie do Bartka. Moje pytanie brzmi, ja miałem w swoim życiu wiele różnych problemów, ale głównie miałem z plecami, z lędźwiami, z upadkami, z barkami. Właśnie mam pytanie, co najlepiej właśnie robić, żeby takich naciągnięć albo różnych bólów było jak najmniej. Czyli na przykład po treningu, jakie najlepiej ćwiczenia byś polecił, żeby, żeby mógł dalej pracować na wysokich obrotach, a nie martwić się, że na przykład bolą mnie lędźwia i nie mogę za dużo popracować, albo łopatki, albo barki. Na przykład co, co byś po prostu mi polecił, żebym cały czas mógł robić to, co robię na co dzień?
Emil, to co poruszyłeś, ten problem, który poruszyłeś, czyli jakieś tam nawracające czy występujące okresowo dolegliwości bólowe, wynikają często albo z przeciążenia aparatu ruchu, albo z powstających na skutek tych przeciążeń przykurczy w obrębie mięśni. I tutaj jeśli chodzi o lędźwia, to zazwyczaj jest to problem z grupą kulszowo-goleniową, czyli tylna część uda, pośladki. Rzadziej występują problemy już w tym miejscu, gdzie boli, czyli w samym odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Częściej są to siły przenoszone z grup mięśniowych znajdujących się niżej, które są silne i które są mocno eksploatowane w czasie, w czasie treningów, szczególnie przy stójce, kiedy musimy zadać cios nogą, wyhamować ten cios, odstawić, wrócić do pozycji. W parterze tak samo Tutaj mocno pracujemy. Jeśli chodzi o górę, o, o bóle, tak jak ten, który teraz występuje między łopatkami, to może występować właśnie wskutek silnego ciosu, przestrzelonego ciosu, kiedy trzeba wyhamować, nie wszedł ten cios, on może zaboleć w barku, może potem na drugi dzień zaboleć właśnie tutaj między łopatką a kręgosłupem, właśnie dlatego, że te mięśnie musiały wyhamować ten ruch i na samym przyczepie powstało właśnie przeciążenie, może powstać przykurcz, jest to reakcja obronna organizmu. Na silne przeciążenie skracamy troszeczkę ten mięsień, tam powstaje przykurcz, no potem powstają dolegliwości bólowe. I tutaj dobrym uzupełnieniem pierwsza sprawa to w ogóle wplecenie prawidłowego treningu uzupełniającego, siłowego, który nie tyle będzie wpływał na same rozbudowę muskulatury czy zwiększenie siły absolutnej, ale będzie wpływał właśnie funkcjonalnie, czyli trening taki funkcjonalny, który będzie wpływał na to, żeby wzmocnić przyczepy, wzmocnić ścięgna, wzmocnić mięśnie, żeby one były mniej podatne na, na przeciążenia. Druga sprawa to trening już przed treningiem M M A czy przed treningiem siłowym. Ważna zasada, rozciąganie dynamiczne przed treningiem, czyli tutaj różnego rodzaju właśnie czy rozgrzewka z gumami, czy rozgrzewka dynamiczna, jak, jak najbardziej wchodzi, wchodzi, w, wchodzi w grę. Jak długo powinieneś to robić? Tutaj plan jest dostosowany zazwyczaj indywidualnie, ale jeśli jest to rozgrzewka z gumami, to kilka serii po kilkanaście, kilkadziesiąt powtórzeń w różnych zakresach. Natomiast już taka rozgrzewka funkcjonalna powinna trwać około piętnastu do dwudziestu minut. Ćwiczenia właśnie takie, które będą wykonywane, ruchy takie, jakie będą wykonywane na, na danym treningu. Na koniec treningu i tutaj głównie silne grupy mięśniowe, czyli grupa kulszowo-goleniowa, pośladki. Na koniec treningu rozciąganie statyczne, e, najlepiej z, z kimś, kto będzie pomagał nam tutaj biernie wykonywać to rozciąganie, czyli my już nie pracujemy, bo jeśli sami się rozciągamy, powiedzmy będziemy wyprostowaną nogę w stawie kolanowym i będziemy sobie rozciągać mięśnie dwugłowe uda, to my podświadomie się napinamy, to jest, to jest rozciąganie czynne, bierne, nie, nic nie robimy, ktoś nam pomaga się rozciągać i tutaj czy poizometryczna relaksacja mięśni jest bardzo dobra na to, żeby rozluźnić te mięśnie, potem stretching klasyczny, żeby wydłużyć brzusiec, żeby wydłużyć ten mięsień. W ten sposób najlepiej chronimy się przed, przed dolegliwościami bólowymi, przed kontuzjami. Te mięśnie po prostu są cały czas ćwiczone i nawet sam stretching pomaga nam też zwiększyć zakres ruchomości też i ścięgien przyczepów, ale też one się, one się też wzmacniają. Także myślę, że tutaj już można byłoby indywidualnie też dobrać pod ciebie. Ja też nie wiem, jak dokładnie wygląda twój plan rozgrzewki treningu właściwego, potem, potem tego wychłodzenia organizmu, kiedy właśnie jest czas na, na, tą, na to rozciąganie statyczne. I myślę, że tutaj indywidualnie moglibyśmy coś, coś dobrać, szczególnie pod ciebie i pod te dolegliwości, które, które nawracają.
Yy, Moje ostatnie Pytanie do pana Marka i w sumie takie na dzień dzisiejszy moim zdaniem najważniejsze pytanie, bo wiadomo, ja walczę w kategorii siedemdziesiąt siedem, a na co dzień ważę osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem. Czyli dziesięć kilo muszę ciąć i ostatnio na PROMMACu udało mi się zrobić to na wodzie za pierwszym razem. Udało mi się i miałem siłę, ale już na ostatniej walce już jej nie miałem, bo popełniłem parę karygodnych błędów, wiem, że na pewno to była sauna. Tylko moje pytanie brzmi, czy warto jest się odwadniać, czy nie, bo i właśnie chciałbym kolejną właśnie wiedzę na ten temat dostać, bo tak naprawdę na dzień dzisiejszy odwodniłem się, raz mi się udało, drugi raz odwodniłem się i się nie udało. I jestem jeden jeden, a przede mną kolejna walka i nie wiem, jak mam zrobić te dziesięć kilo, prawda? I, i to moim zdaniem będzie dla mnie najważniejsze dzisiaj pytanie.
Emilu, rzeczywiście tutaj poruszyłeś bardzo poważny temat i trudny i złożony. Tak pokrótce powiem Ci, że dziesięć kilo do zgubienia to jest bardzo dużo. Jeśli rzeczywiście chcesz gubić te dziesięć kilo, to proponuję rozłożyć to na jakieś sześć tygodni. Czyli przy, przez te sześć tygodni będziesz dziesięć kilo gubił, ale nie będziesz tego gubił z wody, tylko będziesz głównie gubił to z tkanki tłuszczowej i być może trochę z tkanki mięśniowej. I wiadomo, że będziesz musiał to próbować rozłożyć w czasie i zobaczyć, jak to wyjdzie. Natomiast kolejnym takim bardzo ważnym problemem to jest to, że masz dwadzieścia cztery lata, tak? dwadzieścia trzy lata, jesteś bardzo młodym człowiekiem i z biegiem czasu będziesz coraz więcej ważył w aktywnych tkankach, czyli w tkance kostnej, jak i mięśniowej. I będzie to pewien problem, bo staniesz przed dylematem, czy przejść do kategorii wyższej, czy dalej gubić tak dużą ilość już po części tkanki mięśniowej. Wiadomo, że będzie to trwało dwa lata, może trzy, ale na to się szykuj już. To będzie, to będzie przed tobą na pewno, sta-, to stanie przed tobą. Ten wybór przed tobą stanie. Natomiast to, co zapytałeś, czy, czy dobrym rozwiązaniem jest gubienie wody poprzez saunę, nie jest to dobre rozwiązanie, bo tracisz mnóstwo minerałów, tracisz siłę, tracisz energię życiową wtedy. Bo na do-, jeśli nawodniony, nawodniona komórka jest komórką żywą, czy ona jest le-, czy ona jest lepiej nawodniona, tym lepiej funkcjonuje. Wszystko, co dzieje się w naszym organizmie, funkcjonuje na wodzie przede wszystkim. W, dobro, w bardzo dużym uproszczeniu funkcjonuje na płynach. Pozbywając się tych płynów, robisz sobie dużą krzywdę, bo teraz te, tak samo to się dzieje również z krwiobiegiem, który też jest tkanką, z krwią. Tak samo jest coraz mniej, mm, ona, ona jest za gęsta. Coraz, coraz trudniej serce pompuje tą krew i ona po prostu traci pewne funkcje odżywcze, które ma normalnie w, w określonych swoich proporcjach, które posiada. Także dużo, dużą krzywdę robisz sobie w ten sposób, czyli powiedzmy idziesz do sauny i gubisz trzy cztery kilo od razu w jeden dzień. No bo czujesz to później podczas swoich walk i podczas tego, jak, jak funkcjonujesz. Także, także tak mniej więcej tutaj powiedziałem Ci, że na pewno staniesz przed takim dylematem, przed którym wielu zawodników staje, że z biegiem czasu do trzydziestego roku życia Zwiększamy aktywną wagę ciała w tkance mięśniowej i w tkance kostnej.
Czyli lepiej nie stosować tej metody, od, bo ja ogólnie ona tak u mnie polega, że na przykład nawadniałem, prawda, a później gubiłem te kilogram. Wiedziałem, że sauna jest zła, ale no, ostatnio nie miałem warunków, żeby zrzucić normalnie tej wagi, tą wagę i musiałem wejść do tej sauny. A to właśnie głównie mi o to chodzi, czy da radę właśnie na te sześć tygodni zrzucić dziesięć kilo na diecie i usuwaniu tkanki tłuszczowej, właśnie o to mi chodzi, i mięśniowej, czy, czy po prostu wyjdę, czy uda zrobić się tą wagę, właśnie głównie o to mi chodzi.
Emilu, poprzez takie odwadnianie robisz sobie krzywdę w tej postaci, że nie odwadniasz tylko samego organizmu jako takiego, ale również pozbawiasz tutaj funkcji odżywczych właśnie na, naczyń krwionośnych, czyli ściany naczyń krwionośnych są coraz twardsze, ścięgna, powięzi stawowe też również są coraz mniej elastyczne, czyli to, co ty robisz wielokrotnie powtarzając, zaczynasz robić krzywdę właśnie sobie samemu. W wieku trzystu paru, czterdziestu paru lat mogą pojawić się pewne problemy już właśnie w postaci stwardnień naczyń krwionośnych, jak i również w dysfunkcji stawów ścięgien. I to jest podstawowy problem. Ja myślę, że można zgubić te dziesięć kilo w te sześć tygodni. Wiadomo, że nie zgubisz całkowicie tkanki tłuszczowej, bo masz jej stosunkowo niewiele. Na pewno będzie trzeba polecieć tutaj z mięśnia, ale lepiej będzie spalić mięsień, niż odwadniać się, na pewno. I tak jak mówisz, to wielu zawodników przede wszystkim właśnie gubi wodę. No bo jest to najprostsze, co można zrobić. Natomiast na pewno będzie taka sytuacja, to co mówiłem, rok, dwa, że staniesz przed tym dylematem, czy jesteś w stanie dalej gubić tyle wagi, a być może pójść w kategorię wyżej, będzie łatwiej. Tak by to wyglądało.
Analizowanym zawodnikiem był Emil Różewski. Na jego przykładzie dowiedzieliśmy się wiele ciekawych i cennych informacji na temat treningu, żywienia, suplementacji oraz problemów związanych z aparatem ruchowym. Otrzymaliśmy także precyzyjne rozwiązania, które już dzisiaj możemy zastosować w swoim przypadku. Już wkrótce kolejny odcinek programu Iron Analiza. Do zobaczenia!